Ogrody naturalistyczne, takie jak ten, mają swoją specyfikę. Nie dbamy tutaj szczególnie o to, żeby trawnik był regularnie gładko koszony. To nie ma być taki typowy angielski trawnik. Szanujemy tutaj prawie każdą roślinę. Zależy nam na tym, żeby kwitły tutaj stokrotki, żeby pojawiały się też inne rośliny nie będące taką sensu stricto trawą. Pożądana jest na przykład koniczyna. W związku z tym, że inaczej dbamy o ten trawnik, że rzadziej go kosimy, trawa osiąga dosyć duże rozmiary. Bywa, że sięga powyżej kolan, tak jak w przypadku tego miejsca. Koszenie takiej trawy w tradycyjny sposób, czyli do kosza, skutkuje tym, że kosz nam się bardzo szybko zapycha, ciągle go musimy opróżniać. Dużo lepszym rozwiązaniem jest zastosowanie tak zwanego wyrzutu bocznego. To urządzenie powoduje, że nam się cała trawa wydobywa na zewnątrz, usypuje nam się na trawniku. Jak ją później grabimy, żeby sprzątnąć, część nasion tych wszystkich pożądanych roślin zostaje w glebie, obsiewa nam się, mamy kolejne pokolenie tych ciekawych innych trawnikowych roślin. Dodatkowym atutem akurat tej kosiarki jest to, co bardzo w niej lubię, mianowicie sposób odpalania. Tutaj nie muszę się szarpać z linką, wystarczy, że przekręcę kluczyk, odpalam.